Witajcie kochani, dzisiaj powiem Wam szczerze, że mam trochę, trochę gorszy dzień. A tak się mówię, zastanawiam, co mi jest, czemu jestem taka zmęczona, nic mi się po prostu nie chce. A patrzę, a tu się zbliża po prostu miesiączka. Mówię, dlaczego ja się tak czuję, dlaczego jak jakoś po prostu dziwne jedzenie mi się chce jeść. Mówię, kurde, coś jest na rzeczy. No, dlatego po prostu dzisiaj leniuchuję. <laughs> Tak czuję, po prostu leniuchuję. Miałam inne plany, ale po prostu no spać nie mogłam w nocy. Nie wiem. I po prostu dzisiaj taka jestem, taka do niczego, <laughs> można powiedzieć. No, ale to jest też normalne, bo są takie dni. I też należy to zaakceptować. Jeśli możemy, to odpoczywamy. Czasami jest tak, że nie możemy odpocząć. Musimy po prostu gdzieś gnać, tak? Ja y, mam tak, że, że nie muszę i właśnie się z tego bardzo cieszę, że mogę być dla siebie, że mogę po prostu robić to, co czuję, nawet le-, poleżeć jeszcze w łóżku, mimo takiej godziny. Fajne, fajnie, fajna to po prostu jest rzecz. I mam nadzieję, że po prostu mm, takie życie po prostu moje już będzie, że będę mogła robić to, co czuję i nie będę musiała nigdzie gnać. To jest właśnie super takie życie. I ono się tak będzie działo, bo ja w to wierzę i, i chcę, chcę takiego życia. I tak po prostu będzie. No. <laughs> Także, ale wiecie, nie ma tak, że ja, nie wiem, nie wątpię, albo po prostu, tak jak dzisiaj widzicie, mam gorszy dzień. Także to jest normalne, mm, zwłaszcza jeśli chodzi o, o takie stany kobiece. <laughs> No, to jest normalne, że, że różnie jest. Jest tak, że, że kobieta jest wesoła, pełna energii, a są takie dni, że po prostu jest, jest taka, że, że tylko by spała, leżała, a nie wiem, po prostu odpoczywała i nic nie robiła. I tak po prostu jest. Ale to też uważam, że jest taka harmonia, takie po prostu, że nie ma wszystkich dni takich samych, tak? Nie ma wiecznej radości, nie ma, nie ma wiecznego po prostu spokoju. Póki co tak odczuwam, ale to też jest dużo zależne od nas, I po prostu też potrzebujemy patrzeć na to, co czujemy i czego tak naprawdę, kochani, potrzebujemy, bo to jest mega ważne, słuchać siebie, swojego wnętrza. I jeśli możemy coś dla siebie zrobić, mamy na to przestrzeń, to po prostu róbmy to dla siebie i, i bądźmy dla siebie też wyrozumiali, bo życie, każdy, każde życie jest różne. Każdy ma jakieś swoje przemyślenia, jakieś po prostu rzeczy, które, które po prostu, jak to się mówi, zabierają mu sens powiek. I wchodzi takie zamartwianie się, co będzie dalej, dlaczego, dlaczego, nie wiem, martwię się, jak nic takiego konkretnego się nie dzieje. I tu właśnie o to chodzi, że trzeba posłuchać siebie, swojego wnętrza i dlaczego tak czujemy. Także wychodzi, kochani, na to, że nie ma co planować, bo i tak zawsze wychodzi inaczej. Nasze ciało każdego dnia się czuje różnie i dlatego właśnie to jest pokazanie tego, że nie ma co planować, tylko po prostu przyjdzie dany jakiś dzień i wtedy wiemy, jak się czujemy, co chcemy po prostu robić i jeśli mamy taką przestrzeń, że możemy po prostu zdecydować, co możemy robić danego dnia, to po prostu to róbmy. I to jest właśnie fantastyczne. I przyjdzie taki dzień, że po prostu wszystko się odmieni i w końcu każdy człowiek będzie po prostu mógł robić to, co czuje, a nie będzie po prostu musiał nigdzie gnać. Wiadomo, nie każdy człowiek tego zazna, bo po prostu mamy różne myślenie, różne życie i każdy ma swoje tempo. Każdy ma po prostu swoje takie po prostu myślenie w rzeczy, w które, które uwierzył albo wierzy teraz, że się to wszystko zmieniło. U mnie się właśnie to zmieniło, moje myślenie wcześniejsze, co miałam, a teraz jest inne. I mimo to, że mam gorszy dzień, ale się zastanawiam dlaczego. Oj, przyszło, że może po prostu zbliżają się kobiece dni. No i tak jest. I tak mówię, kurczę, no rzeczywiście, mówię, nie bez powodu się tak czuję, że tej energii jest po prostu mniej i to jest normalne. Normalne u każdego człowieka. I czasami jest tak, że człowiek potrzebuje po prostu nawet pomarudzić. Pomarudzić, jak mu jest źle w życiu. Pomarudzić po prostu, że nie wiem, ma gorszy dzień. Mamy do tego prawo.
Tylko o to chodzi, że właśnie długo, żeby długo w tym nie zostawać, żeby dać sobie też taką przestrzeń na marudzenie, na to, że jest nam źle, że nie wiemy, co dalej zrobić, ale po prostu mm, pewien czas na to przeznaczyć i później po prostu iść dalej. Iść po prostu mm, w tym kierunku, w jakim po prostu chcemy, przede wszystkim czujemy i iść za głosem swojego serca. Będę to powtarzać, bo mega to jest ważne. Także kochani, yy, trzymajcie się, życzę Wam pięknego dzionka i słuchajcie swojego wnętrza, słuchajcie swojego serca i bądźcie szczęśliwi mimo wszystko, mimo gorszych dni. Trzymajcie się. Buziaczki, pa pa.